Budynek jest większy, niż się spodziewałem. Z zewnątrz wygląda jak prawdziwy crafter. I powiem wam, że naprawdę opłacało się chodzić po świecie i zbierać materiały. No przyznajcie sami, robi wrażenie, co? A w środku wielka przestrzeń. Pewnie sądzicie, że miejsca jest tu całkiem sporo. Ale nie dajcie się zwieść. Mechanizmy, które tu zbuduję, zajmą praktycznie każdą wolną kratkę. Na szczęście składniki do środka już są prostsze. Biały beton, trochę diorytu, parę skrzyń lejków i oczywiście cała magia redstone. Komparatory, przekaźniki i mnóstwo światełek. Budujemy.